Hej, dzisiaj zapraszam Was na Naked Hair Challenge. Słyszałam o tym już wcześniej, tak totalnie przekonała mnie do tego herbata z bloga Porady Herbaty. Daję Wam linka w opisie, która na grupie Włosing zrobiła właśnie taki temat, że zaczyna taką akcję i że może by było fajnie, gdybyście się też dołączyli, czyli wy wszyscy z Włosingu. No i ja uznałam, że czemu by nie i że wiele osób pewnie jest ciekawych, jak wyglądają moje włosy, jeżeli umyję je tylko prostym szamponem oczyszczającym, nie nałożę wcześniej żadnego oleju, po myciu głowy nie nałożę żadnej odżywki ani maski, ani po wysuszeniu nie nałożę żadnego serum, czyli po prostu nic. Po co się to robi w ogóle? Żeby teoretycznie zobaczyć jakby prawdziwy stan włosów, jak one wyglądają bez tych wszystkich silikonów, bez tych wszystkich polikłatów czy też olejów na nich. Czy to ma sens? Jeżeli jakby nie macie takiej potrzeby, nie macie weny na ten challenge, to nie trzeba tego absolutnie robić. Jakby to nie jest konieczne w dobrej pielęgnacji, żeby co jakiś czas tak zrypywać włosy do rdzenia. Chyba że nie macie rdzenia we włosach, bo w cienkich włosach niekoniecznie musi być. <laughs> Ale wiecie, o co mi chodzi, takiego doszczętnego oczyszczenia ich. Nie ma potrzeby, bo moim zdaniem każde podnoszenie łusek jest niepotrzebne. Ale jeżeli chcecie wziąć udział w tej jakby zabawie, w tym challenge'u, to też nie stanie się żadna tragedia, jeżeli raz coś takiego zrobicie. No i też chcę wam pokazać, że moim włosom nic to nie zrobi. Jeżeli dobrze pielęgnujecie włosy na co dzień, to po pierwsze, jeżeli macie gorszy jakiś moment w życiu, czy też więcej pracy, więcej nauki, studia, czy cokolwiek i przez tydzień, dwa nie macie czasu na porządne włosingi, porządną pielęgnację, to włosom nic się nie stanie. Możecie naprawdę przeprowadzić jakąś spartańską pielęgnację i myślę, że naprawdę można przeżyć na takim spartańskim włosingu bardzo długo i bez szkody dla włosów. A jak w ogóle wpadłam na to, żeby w sumie podjąć się tego wyzwania? Umieściłam na Instagramie zdjęcie, że wychodzę na siłownię i że właśnie taki mam pomysł, żeby wziąć w tym udział. Ktoś mnie spytał, czemu na siłowni? Tutaj moja wiosenna stylowa właśnie tak wygląda, uwielbiam te leginsy. Czemu na siłowni? Skoro mam trochę brudne włosy, to pójdę na siłownię z brudnymi, a nie będę myć i później iść na siłownię, bo to bez sensu. Nie wiem, czy też tak macie, ja sobie zawsze rozplanowuję moje ćwiczenia i wszelkie aktywności fizyczne, podczas których bardziej intensywnie się pocę, tak żeby to zsynchronizować z myciem włosów i żeby jakby nie myć włosów na marne. No i jeszcze jak już o tej siłowni mówię, to wam powiem od razu, że to jest moja ulubiona fryzura na siłownię, czyli to jest taki warkocz, ja wam pokażę tak powiedzmy byle jak. <laughs> Taki dobierany po prostu z boków głowy, że z przodu tutaj nic nie mam, a z tyłu mam tylko taki. Dlaczego to jest najlepsza fryzura na siłownię? Ponieważ jeżeli robicie ćwiczenia typu na ławeczce, jakieś wyciskanie czy coś, teraz się nie sugerujcie tym, co ja pokazuję, to ważne jest to, żeby mieć głowę w linii z kręgosłupem. Taka fryzura jakby wypłaszcza wszystko i nic nie odstaje od głowy, a jeżeli macie na przykład kitkę, to może to powodować, że będziecie tak głowę nienaturalnie trzymać do przodu zgiętą i przy niektórych ćwiczeniach to jest bardzo niewskazane i możecie się po prostu uszkodzić. No a przy ćwiczeniach siłowych wiadomo, że technika to jest podstawa, więc polecam taką fryzurę na siłownię, plus warkocz pomaga w tym, żeby te włosy się nie ocierały, bo jednak kitka niekoniecznie. Mi się zdarza w kitce, tylko takiej niskiej bardzo ćwiczyć, ale po pierwsze pot i te włosy zaczynają się tak dziwnie lepić, tego strasznie nie lubię. Wolę mieć jeden taki po prostu zunifikowany obiekt na plecach, który no jakoś jest przewidywalne, to jego majtanie się, albo jak się pochylę, to mogę sobie do przodu przełożyć i jest spoko. Z włosami na siłowni mam zazwyczaj tak, że nie myję włosów na siłowni, bo jakoś tak, wiecie, ja wolę jednak w spokoju u siebie, myję się normalnie, nakładam na nie olej zazwyczaj i robię kamuflaż, czyli czapka bad hair day i szybko wypadam, żeby jak najszybciej zrobić włosing, jak tylko dotrę do domu. Nie dla każdego to będzie dobre, bo oczywiście nie u każdego olejowanie brudnej skóry głowy będzie korzystne. Zdarza mi się czasem też pójść do sauny jeszcze po siłowni. Jeśli chodzi o saunę, to olejowanie skóry głowy, olejowanie włosów, nakładanie maski, myślę, że spoko, ale warto jest zabezpieczyć głowę czymś, czy to jakimś czepkiem materiałowym, czy to ręcznikiem i nie polecam włosingu do sauny już bez przesady. Myślę, że naprawdę nie ma co iść w taki hardcore. Saunę można sobie zrobić podgrzewając suszarką głowę i to jest bardziej kontrolowane wtedy, więc to bym bardziej polecała. Ale już nie przedłużając może mojego gadania o siłowni, bo o tym będzie też oddzielny film i myślę, że możecie się spodziewać jakichś fajnych vlogów z siłowni. Jeżeli chcecie oczywiście, to mi powiedzcie. Pomyślałam, że wam jeszcze pokażę moje jedzenie po siłowni. Znaczy zjadłam już kanapki, a później zjadłam taką gigantyczną w sumie owsiankę. Tu widzicie masło orzechowe. To są takie... Zresztą pokażę wam, bo to ciężko jest opisać w zasadzie, co to jest. Kupiłam sobie ostatnio parę rzeczy, właśnie Mateusz zrobił zdjęcie na włosing, wrzucił, czy to jest do jedzenia, czy do włosów. Takie dylematy przy mieszkaniu ze mną. Kupiłam coś takiego, cukier kokosowy, w ogóle do jedzenia jest genialny, bardzo polecam, przepyszna sprawa. Do włosingu też jakiegoś chcę zastosować, albo do hennowania. A to, co widzieliście, te takie jakby rzeczy, takie odłamki, to było właśnie kakao kruszone. Tego akurat do włosów nie da rady chyba za bardzo zastosować, bardziej już kakao, co zresztą polecam, ja lubię kakao do włosów stosować, bo nadaje fajnej sypkości. No i tak właśnie wygląda owsianka moja, jeszcze masło orzechowe, daję sobie takie. W ogóle uwielbiam, jak oni to stylizują, że to jest takim suplementem diety, nie wiem, czy <laughs> też macie takie wrażenie. Wybieram takie bez dodatku soli i cukru, czyli jak chcę, to sobie dosypię cukru. I szampon teraz wybieram do tego Naked Hair Challenge. Czekajcie, może mam barwę lnianą, zaraz zobaczymy. Dobra, już widzę. Będziemy jechać z barwą lnianą. No i jak będę myć standardowo, najpierw rozczeszę włosy, później rozwodnię szampon, umyję dwukrotnie i wyjątkowo umyję też długość włosów, czyli tak trochę je upiorę, co zawsze wszystkim odradzam normalnie.
It was always on fire, our house, our dreams. We were dancing on a wire, reckless, It seems. We found holes in these walls. We like what we saw. Seems so strong until it falls. The final straw. Oh, I never felt like this before. Oh,
No to włosy umyte podczas spłukiwania aż skrzypiały i to znak, że naprawdę nic już na nich nie zostało. Teraz je osuszę trochę papierowym ręcznikiem, czyli taki patent, żeby szybciej wyschły, bo chcę, żeby szybciej wyschły. Zrobię tak, że wysuszę je u nasady, a końcówki zostawię, żeby trochę naturalnie doschły. Także widzimy się, myślę, za jakieś 2 godziny. Nie chcę tak do końca skatować włosów jeszcze gorącym powietrzem, więc skatuję je tylko mniej więcej do tej wysokości.
we were bound to make mistakes. Real love, we thought. But it was always on fire. Our house, our dreams. We were dancing.
Moje włosy są już suche po spacerze i teraz mam taki plan, żeby wyczesać je najpierw zwykłą szczotką, a później tą szczotką Shine Brush, metalową, miedzianą, która może będzie takim nie-cheatowym sposobem na nadanie jakiegoś blasku włosom, na których nie ma żadnego serum silikonowego i po prostu cierpię. Dziwne są trochę w dotyku. Nie takie jak zwykle, ale też nie są jakoś szczególnie różne od tego jak zazwyczaj, tylko po prostu bardzo delikatnie muszę czesać, bo czuję, że są po prostu wrażliwsze na czesanie. I dlatego też najpierw tą szczotką, bo ta szczotka moim zdaniem średnio nadaje się do czesania pierwszego, nadaje się do później takiego wyczesania wtórnego celem nadania dodatkowego blasku i ewentualnie ona ma usuwać nadbudowy z włosów. Czy to robi, nie wiem, ale mogę na to liczyć. Włosy są już wyczesane. Powiem wam, że tutaj mam z przodu takie pasemka, które nie do końca mi się podobają i na które naprawdę lubię dawać silikony, bo czuję, że one nie są w takiej kondycji, w jakiej powinny być i że są bardzo wrażliwe na uszkodzenia. Zaraz nałożę serum, jak tylko pokażę wam efekty z tyłu, bo efekty z przodu są takie, czyli włosy praktycznie wyglądają tak jak zawsze i też nawet nie są zbyt inne w dotyku. Może minimalnie bardziej suche i mniej takie mięsiste, ale nie jest to coś znaczącego.
No to nakładam już serum. Będzie to Vanitas Serum, to różowe Regenerating z arganem i z Buriti. Uwielbiam to serum, już po prostu powtarzam to po raz 50. Nałożę go trochę więcej niż zazwyczaj, w związku z tym, że nic poza tym nie było na włosach. Rozprowadzam serum w dłoniach i zaczynam oczywiście od końcówek i będę szła w górę. Dlatego nawet jeżeli chcecie stosować totalny minimalizm w pielęgnacji, to ja bym pamiętała o tym, że włosy są narażone przede wszystkim na uszkodzenia mechaniczne. Tego nie przeskoczymy naturalną pielęgnacją moim zdaniem. No chyba że są wyjątki, że ktoś stosuje tylko oleje albo przy kręconych włosach, które po prostu inaczej się układają i mają też inny jakby stopień ryzyka zniszczenia. Zobaczcie, jak teraz te włosy o wiele bardziej błyszczą i są bardziej sypkie i wygładzone. No to jest zdecydowanie to. Ale z kolei taka pielęgnacja, że tylko szampon i tylko serum silikonowe co jakiś czas, jak najbardziej. Bo wtedy już mamy po prostu tak zwaną taflę. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie powtórzyć ten challenge, to dawajcie na grupę włosing, wstawiajcie swoje efekty w komentarzach. Ja bardzo chętnie zobaczę. Już poglądałam całą galerię tam i naprawdę rewelacja. Świetny pomysł. Jeszcze raz dziękuję Herbacie za podrzucenie w sumie tego pomysłu i mam nadzieję, że się nie obrazi za to, że go wykorzystuję tutaj w filmie. Polecam wbicie na jej bloga koniecznie. Dziękuję bardzo za oglądanie jeszcze raz i zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!
Living in a dark cloud.